Najpierw dokładnie umyj i wytrzyj ręce. Następnie wybierz miejsce odpowiednie do wprowadzenia czujnika, na brzuchu lub w tylnej części ramienia. Jeżeli masz mniej niż osiemnaście lat, możesz umieścić czujnik także w górnej części pośladków. Wybrany obszar powinien być oddalony o minimum osiem centymetrów od miejsca podłączenia pompy insulinowej lub miejsca iniekcji. Unikaj okolic kości, takich jak żebra czy kości biodrowe, jak również obszarów z bliznami, tatuażami, włosami czy podrażnieniami skórnymi. Pamiętaj też, aby nie mocować czujnika w tym samym miejscu dwa razy z rzędu. Kiedy wybierzesz już odpowiedni obszar, oczyść go, przecierając wacikiem z alkoholem i poczekaj, aż wyschnie. Następnie sięgnij po aplikator i usuń z niego obie etykiety, uważając, aby nie dotknąć ich samoprzylepnej strony. Umieść aplikator na skórze. Zegnij i odłam jego zabezpieczenie. Naciśnij przycisk, aby wprowadzić czujnik. Usuń aplikator. Twój czujnik został skutecznie wprowadzony. Teraz czas na podłączenie nadajnika. Przetrzyj go alkoholem i poczekaj, aż wyschnie. Następnie wsuń nadajnik w obudowę czujnika. Przyciśnij mocno i zatrzaśnij. Trzykrotnie przesuń palcem po plastrze wokół nadajnika. Z tak podłączonym nadajnikiem możesz pływać, kąpać się, brać prysznic bez ograniczeń. Gratuluję! Udało Ci się skutecznie wprowadzić czujnik i podłączyć nadajnik.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.